Państwo, katastrofa smoleńska ma dla mnie wymiar przede wszystkim osobisty. I ta osobista tragedia przysłania mi nieco tragedię naszego państwa, tragedię naszego narodu. Ja osobiście mam przede wszystkim poczucie zawodu. Mam poczucie, że nasze państwo zawiodło. Że nasze państwo nie potrafiło zapewnić bezpieczeństwa swojemu prezydentowi, przedstawicielom swojej elity. I mam nieodparte wrażenie, że nasze państwo zawodzi w dalszym ciągu, bo nie potrafi, a może nie chce, wystarczająco energicznie walczyć o prawdę, o tamtej tragedii. Proszę Państwa, my możemy sprawić, by nasze państwo więcej nie zawodziło nikogo. Pasażerów samolotów, powodzian, ludzi wykluczonych. Co więcej, my możemy sprawić, żeby nasze państwo już nie zawodziło. I możemy sprawić, by ludzie, którzy zawiedli, nie mieli więcej okazji decydować o losach nas i naszego kraju. Mamy wielki oręż, mamy swoje głosy, mamy możliwość samoorganizacji, spotykania się i mamy kartki wyborcze. Nie jesteśmy bezsilni. I kiedy widzę Państwa tu tak licznie zgromadzonych, nikt nie liczył, że tylu nas dzisiaj tutaj będzie, to mam wielką nadzieję, wielką wiarę, że Polska nigdy nikogo już więcej nie zawiedzie. Przy tej okazji też chciałem podziękować Dawidowi Jackiewiczowi, przyjaciołom z Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnę, że Dawid jest kandydatem PiSu na prezydenta miasta. Chciałbym też podziękować z tego miejsca, wcześniej nie było okazji, panu Januszowi Tulejce, artystom, którzy przygotowali piękny koncert w kościele Marii Panny na Piasku. No przede wszystkim dziękuję Państwu za przybycie.
Bardzo dziękuję, Jacku. Bardzo za, dziękuję za te słowa. Drodzy Państwo, Na zakończenie dzisiejszego naszych, dzisiejszych naszych uroczystości chciałbym przypomnieć, że pół roku temu, kiedy na ulice polskich miast i miasteczek wyległy tłumy Polaków, wszyscy byliśmy zgodni, że Polskę spotkało straszne nieszczęście. Wszyscy byliśmy zgodni, wszyscy chcieliśmy dać temu wyraz. Gromadziliśmy się na krakowskim Przedmieściu w Warszawie, gromadziliśmy się we Wrocławiu, w wielu miejscach naszego kraju. Płakaliśmy, byliśmy wzruszeni, modliliśmy się, dlatego że zginęli nasi najbliżsi, przyjaciele, ludzie, którym oddawaliśmy od bardzo, bardzo dawna swój kredyt zaufania. Wierzyliśmy w to, że rządzą dobrze krajem. Opłakiwaliśmy pana prezydenta i dziewięćdziesiąt pięć ofiar tej katastrofy. Było tak również we Wrocławiu. Wówczas, w tamtych dniach, moje środowisko, a jest was bardzo wielu tutaj, którzy z tym środowiskiem są związani, z Prawem i Sprawiedliwością, złożyło taką oto propozycję, aby Wrocław, władze Wrocławia uhonorowały Lecha Kaczyńskiego, świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, tytułem honorowego obywatela Wrocławia. Wielce szanowni Państwo, tak się jednak nie stało. Tak się jednak nie stało, bo zabrakło determinacji, być może wyobraźni. Władzom Wrocławia zabrakło być może również odwagi. Odwagi do tego, żeby powiedzieć, iż Lech Kaczyński zasługuje na ten tytuł. Wrocław nadał taki tytuł już Lechowi Wałęsie. Wrocław nadał taki tytuł Dalajlamie, ale nie miał odwagi nadać tego tytułu profesorowi Lechowi Kaczyńskiemu. Kim był Lech Kaczyński? Kim był profesor Lech Kaczyński? Czy rzeczywiście był niegodzien tego tytułu? Posłużę się kilkoma zaledwie słowami znanego publicysty, który tak oto powiedział. Wielkość polityka wyraża się nie tylko w konkretnych decyzjach, ale także w tym, jakie nadzieje uosabia, jakim wartościom hołduje i dokąd zmierza. Lech Kaczyński, mimo iż tak wielu starało się umniejszyć jego zasługi, był politykiem, patriotą i prezydentem, który jak żaden z dotychczasowych prezydentów i jak niewielu ludzi świata polityki starał się przywrócić Polakom dumę z polskości. Był przywódcą, który rozumiał znaczenie narodowej tożsamości i troszczył się o uczczenie i docenienie cichych bohaterów walki o wolność i niepodległość naszej ojczyzny. Wiedział, Wiedział, jak wielką skazą w życiu publicznym był brak rozliczenia z komunizmem. Chciał Polski bez kompleksów i bez poczucia niższości. Odwoływał się do fundamentalnej zasady sprawiedliwości, zwłaszcza wtedy, gdy trzeba ją było oddać tym, którzy za ojczyznę nie wahali się poświęcić własnego życia. Był politykiem, który troszczy się o suwerenność państwa, chcąc Polsce przywrócić miejsce samodzielne, niezależne, nawet jeśli wywoływało to opory możniejszych tego świata. Czy to mało? Czy to naprawdę za mało? Szanowni Państwo, chcę dzisiaj powiedzieć, że jeśli po najbliższych wyborach samorządowych będzie mi dane mieć wpływ na losy Wrocławia, a moim przyjaciołom, koleżankom i kolegom radnym Prawa i Sprawiedliwości będzie dane zasiadać w Radzie Miejskiej Wrocławia, uczcimy pana profesora Lecha Kaczyńskiego w sposób godny, tak jak na to zasłużył i tak jak tego chcą wrocławianie. Myślę, że godnym uczczeniem pana profesora Lecha Kaczyńskiego będzie nie tylko tytuł honorowego obywatela Wrocławia, ale również nadanie jego imienia największemu wrocławskiemu placowi, placowi społecznemu. Wyraźmy w ten sposób naszym szacunek i przywiązanie do tego, o czym mówił zawsze profesor Lech Kaczyński. Wielce Szanowni Państwo, zanim złożymy wieńce, kwiaty, znicze, proponuję, abyśmy odśpiewali.
Na, najpierw jeszcze pozwolisz, tak jak pod tablicą Władka, tak tutaj dla podkreślenia tego żałobnego również charakteru dzisiejszego naszego marszu, Marszu Pamięci, westchnienie modlitewne. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj nam wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj jej wieczne spoczywanie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. A teraz, tak jak powiedział, pozwólcie Państwo, że zaintonuję nasz hymn, licząc na wsparcie oczywiście. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączył się z narodem. Dziękuję Państwu.
Zapraszam do składania zniczy, wieńców, świec, tego co Państwo mają jako wyraz naszej pamięci i czci dla Oli Natalii Świat.
Gdzie jest pani Mila?
Mam też uprzejmą prośbę, żebyśmy
Jak najbardziej.
Czekamy na megafon.